Ej, a zróbmy z tego taki mega goofy kanał. To od razu, jeżeli ktoś z naszych znajomych to ogląda, to nie śmiejcie się z nas.
Patrz.
To jest zaliczenie na pans. Proszę się z nas nie śmiać, zmusili nas. Od razu mówię.
Przestań tak mówić.
Dziękuję. Nie, ja to stawiam.
Robimy tak kto z pewnymi osobami. Tu jest pewna Klaudia, tutaj jest pewna Nikola. Jakie pytanie?
Dzisiaj siedzimy z pewnymi osobami na kanapie.
Miało być pytanie.
A.
Kto najczęściej jeździ Boltem?
No bo to nie moja wina, przepraszam, że nie zdążam. <laughs> Nie mogę zdążyć na autobus, tak? To, że dzisiaj jechałam Boltem do szkoły, to był przypadek.
A dzisiaj taka historia, że Nikola powiedziała, że jedzie Boltem, bo nie zdążyła na autobus, a ja czekałam na ten autobus. Uwaga, 7 minut spóźniony, a ona nie zdążyła na niego.
No bo halo, halo. Skąd miałam wiedzieć, że on nie przyjechał, tak? Ja myślę, on miał być 38 po, ale to, że był jakieś 44, 45, to już nie jest moja wina.
Masakra.
Dobra.
Kolejne pytanie.
Kto jest najstarszy? Ja, no, bez kitu ja. <laughs> Okej. Nie mam więcej pomysłów.
To pytanie nie miało sensu. Troszeczkę.
Porozmawiajmy o studniówce. To jest głęboki temat.
Dobra, dobra, dobra.
O, tego tematu już myślę, że każdy z nas ma dość.
Studniówka. A co mamy mówić o tej studniówce?
Jaki kolor sukienki?
No, Klaudia kupiła sukienkę, więc może się wypowiem.
Klaudyna kupiła sukienkę i jest bardzo fałszywa, ponieważ nam jej nie wysłała. Wypowiedz się.
Nie wysłałam, po prostu jak ją zobaczyłam, to się tak nią zachwyciłam, że po prostu...
Minęły 2 dni, nadal nie wysłała. Nadal ją chyba podziwia ewidentnie.
Mam na to wyjaśnienie, tak? Kupiłam sukienkę i po prostu jak ją zobaczyłam, to się z nią tak zachwyciłam, że nie miałam czasu na robienie jakichś zdjęć.
My jesteśmy ważniejsze od sukienki.
Nie, bo ja chcę zrobić wielkie wejście, tak? Nie dowiecie się, jaką mam sukienkę.
Dupa, nie wejście.
<laughs> Przestań.
No to ja zaznaczę przy okazji, jeżeli ktoś z naszych znajomych to ogląda, to zostałyśmy do tego zmuszone, to nie jest nasza własna wola.
Nie, nieprawda.
Proszę się z nas nie śmiać, proszę nam nie wypominać tego za 5 lat.
Nieprawda. A jak ty chcesz mieć później kolab z Brokis? Jak ty im powiesz, że to zostałaś zmuszona?
To się wytnie. Jeżeli ktoś z naszych znajomych będzie się z nas śmiał, to będzie nam przykro.
Każdy nas znamy, to brokis, podrobione chainy, pierścionki, porobione.
Nie wiem co.
Chcą do nas podbić i chcą różne chłopaki chcą nas pobić.
To z nich się śmiejcie, nie ze mnie, proszę.
Puk, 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 puk. Puk, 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 puk.
No i dobra, no i robimy covery dzisiaj.
<laughs>
Jakie poważniejsze pytania trzeba.
No to wymyśl.
Jakie poważniejsze pytanie? Na YouTube'a trzeba to wstawić, to musi być,
Kto jest
Jesteśmy...
wiesz.
najstarszy? No to co to jest za pytanie?
No tak, żeby nas poznali widzowie, tak?
Kto ma na imię Amelka?
<laughs>
O, Amelka tutaj, po środku. A zarzucisz takim, wiesz, że nad naszymi głowami wyświetli się guzik subskrybuj.
Nie, czekaj.
W opisie naszej nazwy.
Tutaj wyświetlają się nasze nazwy Instagramu.
Cicho, cicho, cicho. Kochani, bardzo zachęcam do podbicia naszego filmu, zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, a tutaj nad naszymi głowami znajdują się nasze Instagramy, więc zapraszamy na nie.
No.
Ogólnie ten filmik jak na razie nie ma kompletnie sensu.
O to chodzi.
To jest nasz pierwszy film, musimy się rozkręcić.
Jestem za tym, aby zrobić cięcie i przygotować pytania. Bo na razie robimy freestyle.
Kochani, postaramy się kolejne filmiki nagrać bardziej ciekawe niż siedzenie na kanapie, gdyż nie mamy studia, jest podobno w remoncie. Miał być vlog z Łodzi, z kupowania sukienek na studniówkę, ale niestety nie wyszło, dlatego zostałyśmy na kanapie i to jest nasze <laughs> powołanie, po prostu kanapa, tak? Ale następnym razem postaramy się być ciekawsze i wymyślimy coś bardziej kreatywnego, mam nadzieję. A tutaj jest tłumaczenie na migowy, żeby po prostu nasz kanał jest integracyjny, żeby i głusi, i ślepi mogli oglądać, więc jeszcze będziemy...
Osoby niesłyszące i osoby niewidome, <laughs> żadni głusi i żadni ślepi.
Więc Braille'a jeszcze zrobimy wam na telefonach, czy tam komputera, albo w ogóle w kinach nas będziecie oglądać, to będzie Braille'a, będziecie mogli.
Tak, będzie wam... Jakiego Braille'a?
A jaki jest ten, co się tak palcem czyta?
Ma alfabet Braille'a chyba.
No to o co ci chodzi?
Nie wiem.
<clears throat> Czekajcie, muszę wam tutaj, że...
Automat. Pozdrawiam serdecznie, mamy współpracę z Automatem. Jak słyszycie.
Siedzimy na stołówce szkolnej po prostu.
Automat. Mega super. Tak, następne filmiki będą ciekawsze. Do tego dążyliśmy. Dążymy. Będziemy dążyć.
Mamy taki plan, że nasz ostatni filmik, który jest z projektu szkolnego, <laughs> będzie z Blowkiss.
To jest nasz cel życiowy.
Albo z jakimś influencerem, trochę mniejszym albo większym.
To jest nasz cel życiowy i wy nie jesteście tego świadomi jeszcze, ale obiecuję, ostatni film, który pojawi się w marcu, będzie...
Obiecuję, to trochę duże słowa.
A ja obiecuję, będzie po prostu z jakimś... kimś.
Ze mną.
Ja teraz się dowiaduję na przykład, więc tak jakby w sumie. Także no. Szkoła.
Dobra, faktycznie obiecuję, to duże słowo.
Temat szkoły. Co sądzicie o naszej szkole? O, może tak nie będziemy gadać. Co w ogóle, jak w szkole? Jest listopad. Połowa listopada jest.
Jesteśmy ogólnie w klasie maturalnej, więc jest ciężko.
Postawili nam kanapy, są kanapy i stoły na stołówce, ale żeby usiąść przy tym stole na krześle, to już nie ma krzeseł, bo je zabrali, bo są kanapy, nie? Bo po co nam krzesła, jak są kanapy, na których zmieści się jakieś 3 osoby, a szkoła nasza liczy nie wiem ile osób, z 400.
Chyba tak.
Więc trochę mało miejsca jest, ale bardzo dobry był ten projektant. Prawdopodobnie to jest projekt, nasz projekt.
No, to nasza zasługa, nasza.
Ten film nie ma kompletnie żadnego sensu.
Mój tata postawił tutaj tą kanapę, nie wiem dlaczego wy na niej siedzicie.
Przepraszam, więcej nie będę.
Wstaję, wychodzę.
No. Moja kanapa teraz to jest...
Jednak wracam.
A umiesz stanąć na głowie na tej kanapie?
Nie, bo was...
Ja ci podtrzymam mikrofon.
Uderzę was nogami.
Nie, masz takie wyzwanie, rzucam ci wyzwanie. Wyzwanie.
No, patrzcie, gwiazda dla widza.
O, patrz, o jest, o jest, Jezus.
No i dobra.
Także Amelka zrobiła gwiazdę dla was.
Dla was specjalnie, co powiesz?
Nie umiem robić gwiazdy. Nie jestem akrobatą, niestety.
No, widzimy.
Dobrze ci wyszło. Serio. Więc no.
Dobra, widzowie muszą nas poznać, tak? Muszą nas poznać, bo na razie jesteśmy jakimiś no-name'ami.
Cześć.
Widzowie, kończy się czas, zaraz jest przerwa, przyjdą tutaj ludzie.
Jesteśmy dla nich jakimiś no-name'ami, które siedzą na kanapie i nie wiedzą, co ze sobą robią.
Ty się przedstaw.
Ja? Ja jestem Klaudia.
Kuś.
Bez nazwisk, proszę.
Nie kuś.
Nie no, Klaudia Kuś.
Taki joke.
Klaudia Kuś, tu jest Amelia Adamska, a tu jest
Możecie nie podawać mojego nazwiska?
Nikola Rybicka. <laughs>
Co za pech, co za pech.
No tyle, Amelia.
Ale nie fart. Musicie poznać nas, prawdziwych.
Ja jestem ciekawa, czy nas w ogóle, słychać przez te mikrofoniki, czy nie słychać cały czas tak.
No właśnie, to ma być luźno, ma być fajnie, ma być cringe'owo. Właśnie jesteśmy tak cringe'owe, że prawdopodobnie nie obejrzycie więcej niż 2 minuty, ale co z tego?
Ej, zróbmy miniaturkę.
Pierwszy odcinek jest taki. Następne takie nie będą. Mamy nadzieję.
Będą.
Nie wiemy, czy będą, czy nie będą, ale mam nadzieję.
Ja będę to montować dzisiaj do 4 rano pewnie, więc proszę, proszę w komentarzach uznanie dla Nikoli.
4, 2, 0. W komentarzach piszemy: Nikola, dasz radę.
Uznanie. Tak, proszę.
Nikola, dziękujemy ci za ten wybitny materiał.
O! Dobrze, poznajmy się w takim razie. Opowiedzcie coś o sobie.
Sorry.
Ja mam opowiedzieć o sobie. To tak. Ja mam niespełna 18 lat.
O.
Nie mam jeszcze
<laughs> Koniec.
Dzwonek.
18 <laughs> lat.
Koniec, widzowie.
Nie, dalej, dalej, dalej.
Ogólnie jesteśmy wszystkie w jednej klasie. To jest najciekawsze. Uwaga, jaki profil?
Medialny.
Że
Vlogersko-medialny.
Nie.
vlogersko-medialny. Stąd widzicie nas na YouTubie.
Ja się nie przyznaję.
Na vlogu!
To jest medialny, medialny. To nie jest vlogersko-medialny, medialny.
To jest vlogersko-medialne.
Wosang. To jest Wosang.
Bosang. Rozszerzamy wiedzę o społeczeństwie i język angielski. I chodzimy wszystkie do jednej klasy.
A ja kocham jamniki.
Nikola kocha jamniki.
I to jest jedyne, co o niej wiemy przez te 4 lata, że kocha jamniki.
Ja kocham... Tak. Tak, to jest jedyne. Ja na przykład kocham dzieci.
Ja na przykład Jestem tutaj nie z wyboru. Jestem tutaj ze zmuszenia.
Ja kocham... Nie, ja nie kocham jamników.
Kończymy tego vloga. Dziękujemy za uwagę. Vloga, Q&A, nie wiem, co to było.
Poznajcie nas.
Kanapówkę, bo ludzie się schodzą.
Kanapówka.
Poznajcie nas. Miło było. Widzimy się w następnym odcinku.
Siema, nara, żegnajcie.